1 września w godzinach rozpoczynających się uroczystości otwarcia nowego roku szkolnego to okres wzmożonego ruchu na drogach. Małopolski Ośrodek Ruchu Drogowego w Tarnowie i tarnowska policja jak co roku przypominają kierowcom, aby szczególnie w rejonach szkoły jeździć ze zdwojoną koncentracją.
1 września spotykamy się w rejonie szkół, w rejonie przejść dla pieszych i przypominamy wszystkim, zarówno kierowcom, jak i najmłodszym, czyli uczniom, że wakacje się skończyły, że droga to nie zabawa, że trzeba zachować bezpieczeństwo. 1 września jest takim dniem, w którym rozpoczynamy tą akcję. Z deklaracji policjantów wynika, że będą wspierali naszą akcję przez cały miesiąc, a nawet i dłużej, czyli będą przypominać kierowcom, że to nie tylko 1 września, gdy dzieciaki pierwszy dzień przychodzą po wakacjach do szkoły.
W tych dniach na pewno będzie nas można spotkać częściej w rejonach szkół i muszą się przyzwyczaić do tego widoku osoby, które dowożą dzieci do szkół, ze względu na to, że z jednej strony chcemy działać prewencyjnie i uczyć tych bezpiecznych zachowań, zwłaszcza te najmłodsze dzieci, natomiast z drugiej strony będziemy egzekwować te przepisy, które są łamane przez kierujących i tu nie tylko prędkość, chodzi nam tutaj głównie o dowóz dzieci do szkół, czyli korzystanie z pasów bezpieczeństwa, no i również zatrzymanie oraz postój w celu wysadzenia dziecka do szkoły. Tutaj również będziemy zwracać uwagę, aby to było w miejscach bezpiecznych.
Policjanci rozdawali dzieciom odblaskowe kamizelki, a kierowcom ulotki promujące akcję Zwalniam przed szkołą.
Dzisiaj wspólnie z uczniami 16 LO przy udziale Małopolskiego Ośrodka Ruchu Drogowego i innych zaproszonych gości wręczaliśmy kierowcom, jak co roku zresztą, ulotki Zwalniam przed szkołą i to kierowcy widać, że już przyzwyczaili się, bo chętnie wyciągali rękę po taką ulotkę.
Akcja Zwalniam przed szkołą od kilku lat przypomina kierowcom w Tarnowie o rozpoczynającym się roku szkolnym.